Mroczny background, tak żebym stanęła, żeby mnie było widać naprzeciwko okna, co możecie zobaczyć po okularach, ale doszłam do wniosku, że tak jestem ciut lepiej doświetlona niż jak siedziałam tam na tle szafy. Hejka, z tej strony Lykosia i dzisiaj witam Was w Waszych harcerskich opowieściach. Wiem, że czekaliście na to i zanim zaczniemy ten odcinek, mam dla Was kilka ogłoszeń parafialnych. Słuchajcie, myślę, że już wszyscy wiedzą, że trwają straszne powodzie na południowo-zachodniej Polsce, w południowo-zachodniej Polsce i więcej informacji na temat tego filmu będziecie mieli w tym klipie tutaj. Wiem, że on jest po angielsku, jest on nie bez powodu. Będę wdzięczna, jeżeli będziecie go rozsyłać dalej i żebyśmy docierali po prostu do osób, które nie mówią po polsku. Jeżeli chcecie obejrzeć ten filmik, zrozumieć, co jest tam w nim powiedziane, bo na przykład nie rozumiecie angielskiego za dobrze, to wystarczy, że włączycie napisy. Już dostałam taki sygnał, już zrobiłam polskie napisy, angielskie też. Więc jeżeli chcecie sobie poćwiczyć angielski, to możecie po prostu odpalić angielskie napisy. I co? Czyńmy dobro, szerzmy dobro, służmy w taki sposób, w jaki możemy, tak? Pamiętajcie, że całym życiem służba. Liczę na Was, przesyłajcie dalej ten klip, bo oczywiście platforma, na którą wrzucam filmy, wszystko co ważne obcina zasięgi. I nie mówię tylko teraz o powodziach, ale jak mówiłam o Powstaniu Warszawskim i prawdopodobnie to jest moment, w którym ten filmik też straci zasięgi, to też zasięgi były obcinane. Tak więc rozsyłamy filmik gdzie się da, mówcie o tym głośno. Jak chcecie więcej materiałów dotyczących powodzi oraz jak możecie pomagać jako harcerze, to dawajcie mi znać. Kolejna sprawa to to, że uwaga, nie jest to reklama, nie jest to współpraca barterowa, nie barterowa żadna. To jest moja polecajka ze szczerego serduszka. Mianowicie myślę, że każdy z nas w pewnym momencie życia znajdzie się w takiej sytuacji, że będzie musiał potrzebować z pomocy psychologa. I będzie to albo dlatego, że coś się dzieje w jego życiu, albo dlatego, że zaczął podejrzewać, że może coś się dziać. Pamiętajcie, że szukamy pomocy, jak tylko przyjdzie nam przez myśl, że hmm, mogę takiej pomocy potrzebować. Nie czekamy dłużej. Jak tylko to wam przejdzie przez myśl, to znaczy, że to jest moment, w którym możecie potrzebować pomocy. A czasami niektórzy potrzebują pójść do psychologa, żeby dostać zaświadczenie do pracy, że mogą taką, a nie inną pracę wykonywać. I słuchajcie, chciałabym wam polecić pewien gabinet psychologiczny, mianowicie jest to gabinet pani magister Marleny Ponety. Jest to mama mojego przyjaciela i z ręką na sercu mogę wam polecić tą osobę i powiedzieć, że jeżeli boicie się, czy ta e, albo ten pan psycholog, psycholożka wezmą na serio was i wasze problemy, wasze potrzeby, to tak, to jest osoba, która podejdzie do was z otwartym serduszkiem, pełną serdecznością i na pewno zrobi wszystko, żeby wam pomóc. Tak więc zostawiam link w opisie do gabinetu pani Marleny, a tymczasem lecimy dalej z filmikiem. Dobra, i teraz ostatnie ogłoszenie parafialne, mianowicie przesyłamy wasze harcerskie opowieści, przesyłajcie swoje opowieści inaczej niż robiliście to do tej pory. Mianowicie, jeżeli macie jakąś harcerską opowieść, to dajcie mi znać, oczywiście na priv na Instagramie, tutaj macie link do mojego Instagrama, Kod Q R, nazwę, <laughs> nie wiem jak to nazwać. I ja Wam wysyłam adres mailowy, na który możecie mi przysłać harcerską opowieść. E, tak więc jak już wiecie, jak wysyłać i część z Was już mi wysłała Wasze harcerskie opowieści, to przechodzimy do Waszych harcerskich opowieści. Pierwsza opowieść jest od y, druhny z pierwszej troszyńskiej drużyny harcerek Gaja. Bardzo pozdrawiam druhnę. E, I druhna pisze tak. To zaczęło się od rajdu zuchowego. Mieliśmy zadania. Moja szóstka, trochę nieogarnięta, i ja też, postanowiliśmy sobie uprościć te zadania. W jednym z nich było zrobienie wędki, a wcześniej było zrobienie szałasu harcerza. Postanowiłyśmy, że ten harcerz, jako że gadał ze znajomym, e, uznałyśmy, że patyczek ma być nasz. Zaczęłyśmy się skradać. Domyślam się, że jakiś patyczek leżący obok niego na wędkę. On nas zobaczył, a ja wzięłam patyczek. Biegłyśmy ile sił w nogach, szybciej niż na wu efie. Ja w końcu wyrzuciłam patyk za siebie. Nie, stara, no co ty robisz? <laughs> On nas do siebie zawołał, no i oprócz szukania patyka musiałyśmy znowu zbudować szałas. Co ten harcerz? Halo! Halo, już zrobiły to zadanie. Więc tak, polecam. Ale serio było super. Harcerz bardzo kreatywny, że kazał zbudować jeszcze raz szałas, ale przyznam, że wyrzucenie tego patyczka na wędkę też było trochę sad. <laughs> Dlaczego? Jak już miałaś go w łapie, to trzeba było biec z nim ile sił w nogach. Wydaje mi się, że już opowiadałam tę historię, ale e, moja pierwsza zastępowa, jak ja jeszcze byłam małą, małą harcerką, e, szarą harcerką w czyimś zastępie, jeszcze ani własnego zastępu nie miałam, ani nie myślałam o tym, żeby zastępową zostać, to e, moja zastępowa kiedyś goniła podchodzącego na moim pierwszym obozie i dogoniła go i zabrała mu coś, żeby później wymienić to na fant, że tak powiem. I słuchajcie, wyobraźcie sobie, że zabrała mu skarpetkę w chwili, kiedy but został dalej na stopie tego harcerza. Ja nie wiem, jak ona to zrobiła, ale literalnie przyszła do nas do podobozu ze skarpetą, z taką jedną skietą i powiedziała, że yo, zabrała to podchodzącemu i w sumie nie wie, jak ona to zrobiła, bo but został dalej na jego stopie, więc... Więc tutaj jakaś porządna bijatyka miała miejsce, mam wrażenie. Słuchajcie, opowieść od kogoś, kto się podpisał jako kajzerka. <laughs> Mianowicie, czuwaj, w moim hufcu jest taka pewna ciekawa drużyna, która zawsze ma jakieś śmieszne odklejki. Byłem zielony jeszcze, bo dołączyłem do harcerstwa dość późno, jak miałem czternaście lat. Nigdy wcześniej nie byłem nawet w zuchach i dopiero wszystko poznawałem. Dobrze, dobrze, nigdy nie jest za późno na harcerstwo. Po jakichś dwóch miesiącach od mojego dołączenia mieliśmy biwak hufcowy trzydniowy i gdy pewnego dnia szedłem w stronę namiotu, pewien druh z tej przypałowej drużyny podszedł do mnie z pytaniem: hej, mogę cię pobić? <laughs> Co? Gdy powiedziałem zmieszany yy, nie, odszedł mówiąc coś w stylu kurde, szkoda albo no okej. <laughs> Jezu, Jezu, dlaczego? Albo druga sytuacja z mojego drugiego biwaku. Skończyłem próbę na harcerza jakiś czas przed nim, więc miałem z tyłu głowy, że może będę mieć krzyżowanie. Krzyżowanie to jest bardzo potoczna nazwa na nadanie komuś krzyża harcerskiego. Wiem, że ktoś się o to spruł. Ale szanowni państwo, my używamy swojego slangu na, w harcerstwie. To nie umniejsza wadze otrzymania krzyża, nadania go, przyjęcia na siebie krzyża, bo tak też słyszałam, że się mówi. Było kilka komentarzy, że umniejszam wadze tego. Nie. Harcerze dalej wyczekują tego momentu. Nazewnictwo nie umniejsza. Najważniejsze jest to, w jaki sposób wagę tego wydarzenia przekażą przełożeni, czyli zastępowi i zastępowe i kadra. Jeżeli oni z tego śmieszkują, no to oczywiście, że będzie to brane nie tak poważnie, jak faktycznie poważnym to jest wydarzeniem. Miałem z tyłu głowy, że może będę mieć krzyżowanie, ale mija jedna noc i nic, także moje nadzieje opadły, a ostatnią kolację kazali nam przyjść w mundurach, bo niby jakaś oficjalna miała być i ja jako zielony harcerz nic nie podejrzewałem. Po kolacji ja z moją znajomą, która też nie miała krzyża, zostaliśmy wytypowani na zastęp służbowy, żeby posprzątać po kolacji, a cała reszta idzie na grę terenową i potem po nas wrócą, no to my zabraliśmy się za sprzątanie. Ja nic dalej nie podejrzewałem, mieliśmy mieć na tą kolację ognisko z kiełbaskami, ale padał śnieg, więc zrobiliśmy je w domku na patelni. Mój przyboczny stwierdził, że podsmaży sobie cebulę i kiedy myliśmy garnki, to ta cebula nie chciała schodzić i w dodatku zapchaliśmy nią zlew. Więc postanowiliśmy, że zostawimy mu list, w którym było napisane coś typu: zachciało ci się cebuli, to domyj patelnię, P S, zlew też odetkaj. <laughs> I w tych domkach były takie mini lodówki, do których włożyliśmy resztę jedzenia i ogórki zielone. Po chwili przyszedł po nas przyboczny i okazało się, że mieliśmy przyrzeczenie. Uuu, dobrze! Następnego dnia na śniadaniu okazało się, że te lodówki mają jakieś turbo chłodzenie, bo gdy wyciągnęliśmy te ogórki z nich, to były twarde jak skała. Jeden druh z mojego zastępu uderzył nim o coś i on pękł, po czym stwierdził, że genialnym pomysłem będzie wsadzić połowę tego ogórka do mikrofalówki. Zrobiła się z niego taka ciapa i go zjeść. <gasps> No nie gadaj, zjadł go? O fu! Jak jeszcze sobie coś przypomnę, to z chęcią napiszę. Jasne, pisz. Czekam, czekam. Matko, złoto, dobra historia. Ale ja wam mogę powiedzieć, że moja siostra też ma podobną historię ze z wkładaniem rzeczy do lodówki. Mianowicie jak była na swoim metodyku, to jedna z dziewczyn, z którą była na metodyku, włożyła do lodówki jakiegoś takiego stworka z Kinder Jajka, który jak się otwierało lodówkę, to tak patrzył na ciebie takim. I moja siostra powiedziała, że jak otworzyła lodówkę, to się tak go nie spodziewała, że nie dość, że odskoczyła od tej lodówki, to jeszcze poczuła się bardzo niekomfortowo, że ktoś jej tak w głąb duszy zagląda. <laughs> Opowieść od druha Grzesia. To była noc, podczas której miałem mieć krzyżowanie. Nie wiedziałem o tym. O jakiejś pierwszej w nocy już nas budzili i gdy reszta, która też miała dostać krzyże, też nie wiedzieli, już wstała, to podobno próbowali mnie obudzić dwadzieścia minut. A później koleżanka zaczęła mnie dziobać palcem w żebro i nadal spałem.
Potem inna koleżanka dała mi z liścia. O, jestem antyfanem przemocy. Ja rozumiem trudność w obudzeniu, ale nie bijemy się. Mm-mm, mm-mm. I gdy się już obudziłem, mamrałem pod nosem: mamo, Zbyszek ma urodziny za jedenaście miesięcy. I w nawiasie, Zbyszek to mój brat. Morał, nie spóźniać się na krzyżowanie. No, słuchajcie, to jest mega przypał, jak ktoś się na przyrzeczenie spóźnia. Ale zdarzało się. Ja na przykład do samego końca, bo też zostałam w nocy obu- obudzona, do samego końca nie wiedziałam, że mam składać przyrzeczenie, że to jest krzyżowanie i nawet jak stałam nad ogniskiem, przy którym leżała taka duża czarno-czerwona chusta i na tej chuście właśnie dwa krzyże, bo jeszcze ktoś miał być, ktoś był krzyżowany przede mną, ktoś miał być krzyżowany po mnie, to stanęłam nad tą chustą i moja myśl, patrząc na te krzyże, to było: o, ktoś zostawił. Więc no, matko, człowiek w ogóle nie przychodzi mu do głowy, jak dochodzi do tak wielkich wydarzeń, że zasłużył na to. Przynajmniej ja tak miałam. Wydawało mi się, że zrobiłam definitywnie za mało, żeby dostać krzyż, ale jak się spytali, czy, czy myślę, że, że, że zasługuję i czy zgadzam się, żeby przyjąć na siebie krzyż, żeby dostać go, to powiedziałam oczywiście, że tak, bo bardzo chciałam go mieć. I od tamtej pory go mam. Już dziesięć lat. Nie wiem, czy wiecie. dziesięć i miesiąc. Dwa. Bo dostałam krzyż w lipcu dwa tysiące trzynastego roku. Dawno. Druhna Amelia, serdecznie pozdrawiam. Uwaga, nasza drużyna pojechała w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na obóz do Sztutowa. Byłyśmy tam z trzema drużynami żeńskimi, które znałyśmy i były dwie drużyny męskie, które dopiero poznałyśmy. Kiedy ostatniego wieczoru była warta, po powrocie do obozu ja i moja koleżanka Natalia zobaczyłyśmy u nas na hamakach, że leży trzech harcerzy i siedzą tam dwie nasze druhny. Gdy przyszła nasza kadra, chłopaki zapytali się, czy mogą u nas spać w podobozie. Red flag, <laughs> red flag. A dziewczyny nie miały nic przeciwko, więc dwóch harcerzy spało na hamakach, jeden przyniósł sobie kanadyjkę. W pewnym momencie chłopaki stwierdzili, że pójdą porozcinać dziewczynom prycze. Kiedy druh Mateusz chciał pójść do podobozu innej drużyny, tutaj cenzurka, Chciałam, y, chciał przejść skrótem obok mojego namiotu. Przypominam, że to był środek nocy. I gdy już podchodził do namiotu, zaczęłam do niego krzyczeć: weź uważaj tylko na lin... I niestety nie udało mi się dokończyć, bo właśnie w tym momencie wszedł na linkę do namiotu i cały namiot zaczął się trząść, bo zaplątał się w to butem. <laughs> No to dobrze, że się nic nie stało. Na szczęście ani on, ani namiot nie ucierpiał, ale wszyscy myśleliśmy, że popłaczemy się ze śmiechu. Kiedyś, na obozie w dwa tysiące szesnastym roku, byłam wtedy zastępową i spałam z moją podzastępową w taki sposób, żeśmy się głowami stykały na takiej podłużnej pryczy, w sensie spałyśmy głowami do siebie. Obok stały dwa piętrowe łóżka, na których spały nasze harcerki. I słuchajcie, pomiędzy była dość duża przestrzeń, ponieważ jedne łóżka były pod jedną ścianką namiotu, drugie pod drugą ścianką namiotu, a z tyłu na środku, także dało się przejść przez namiot na wylot, stała szafka. Nie wiem, czy słyszycie, jak mój kot płacze, ale mam nadzieję, że nie słyszycie. Jemu się nie dzieje krzywda, on po prostu płacze, bo moja siostra wyszła z domu.
No i słuchajcie, któregoś razu ja w ogóle, jak nie mam wart w nocy, jak nie miałam, bo teraz raczej nie stoję <laughs> wart, jak już jestem w kadrze, to jak były noce bez wart, to ja spałam jak zabita, słuchajcie. Ja na warty wstawałam ładnie, ale jak miałam noc bez wart i ktoś coś ode mnie chciał, to był w stanie dostać po głowie latarką, butem, ciuchem, wszystkim, menażką też. Latały menażki, jak ktoś mnie próbował obudzić, a ja wiedziałam, że nie stoję warty tej nocy. No i, no i właśnie to miało miejsce. Moja podzastępowa nagle mnie szarpie tutaj, wiecie. I ja podnoszę głowę i mówię, co ty chcesz? Czego chcesz? I ona mówi, że ktoś nam wszedł do namiotu. Ja mówię, nic nie widzę. Oczywiście, że nie będziesz nic widzieć, w namiocie jest ciemno. No i ona mówi, że ale ja, ale ja widziałam, jak, jak wchodził, jak połę namiotu odsuwał. Ja mówię, pogrzało cię? Zostaw mnie w spokoju, daj mi spać. No i ona mówi, że nie zostawi mnie w spokoju, bo widziała, że ktoś wszedł i to był chłopak. A ona nie będzie spała z chłopakiem w namiocie, fu. No i ja jej mówię, że chyba ją pogrzało i że ma się zamknąć, bo kolejnego dnia, e, kolejnej nocy mamy warty i ja nie mam zamiaru nie spać dwóch nocy. I słuchajcie, obok, obok mojego łóżka wisiała taka latarka, która wtedy była bardzo popularna. To była taka latarka, co jak się ją rozłożyło, to stawała się lampionem, a jak się ją złożyło, to stawała się taką płaską latarką z punktowym światłem. I ja wzięłam tą latarkę, od dotknięcia mojego ona się rozłożyła i po prostu fyk! I ta latarka w głowę tej mojej podzastępowej. I ona tam mówi, ała, ja nie żartuję, no patrz, patrz, oni tu stoją, co nie? I wzięła tą latarkę, którą dostała po głowie, złożyła ją i włączyła. I słuchajcie, taki prosty strumień światła zaświecił na twarz mojego kolegi. I ja w tym momencie po prostu pikawa mi stanęła na moment. Ja sobie myślę, Boże, co ten chłop robi w moim namiocie? I słuchajcie, okazało się, że faktycznie nas podchodzili. To był chłopak, który był w mundurze w ogóle, <laughs> somehow, nie wiem czemu. Miał w rogatywkę powpinane liście i jakieś badyle w ogóle. No i słuchajcie, ona świeci dalej, a tam jest czterech chłopa! Czterech chłopa stało u nas w namiocie, ja tego nie widziałam! I słuchajcie, ona świeci dalej na nich, oni zamarli, ja też zamarłam, ona też. I w tym momencie ta latarka, bo ona tak średnio się trzymała, to też była jej cecha, że ona się sama rozkładała nagle. I nagle ta latarka się rozłożyła i w całym namiocie zrobiło się jasno, słuchajcie, od tej lampki takiej właśnie przypominającej grzybek. I słuchajcie, oni się dalej nie ruszali i ta moja podzastępowa powiedziała tylko: I co teraz powiesz? I ja zaczęłam się z nią kłócić, a oni zaczęli wybiegać, jakby jutra miało nie być, ale nie przez przednią połę, bo moje i tej podzastępowej wrzaski zawołały jedną z dwóch wartowniczek do namiotu i dosłownie one już szły i były jak: ej, habry, wszystko w porządku u was? Bo ja prowadziłam zastęp habry. E, no i oni po prostu zawał, patrzą się po sobie, patrzą się nawzajem na każdego, są jak takie Spidermany, co nie? I w pewnym momencie zaczęli wybiegać przez tylnią połę namiotu. I ja byłam jak: ej, Warta! Tu nas podchodzą! I zaczę... <laughs> po prostu zaczęliśmy we dwie, we dwie się drzeć, jednocześnie drąc się na siebie, bo moja podzastępowa była jak: mówiłam ci, ty nigdy mnie nie słuchasz, coś tam, coś. <laughs> A ja byłam jak: no przepraszam bardzo, nikogo nie widziałam, no wydawało mi się, że po prostu mnie budzisz i mi przeszkadzasz. I oni zaczęli uciekać. I ja miałam trochę, trochę taki clumsy zastęp, mianowicie on nie do końca um, umiał w porządek, moje harcerki nie do końca umiałam je zmobilizować też, żeby utrzymały ten porządek w namiocie. I słuchajcie, to było dwa tygodnie od rozpoczęcia się obozu i jeszcze dwa tygodnie do końca, ale u nas w namiocie z tyłu nadal leżały zapałki po pionierce do namiotu. <laughs> Jedna z tych zapałek, jak wszystkie sobie leżały tak, przypominam, że tam było przejście, między łóżkami i szafką było przejście, z jednej i z drugiej strony. I oni zaczęli z dwóch stron wybiegać. Ale z jednej strony, od strony piętrowego łóżka, ta zapałka stała pod takim kątem, była oparta z jednej strony o łóżko, a z drugiej strony jakoś tak zatknięta o nogę od szafki. I słuchajcie, jeden z chłopaków się o to wywalił. I w pewnym <laughs> momencie był taki huk, w sensie nie wyobrażacie sobie tego nawet. To było takie łubudu i takie ciężkie ciało, siedemdziesiąt kilo rosłego chłopa, wywaliło nam się tak jak długie. I to był moment, w którym po pierwsze warta weszła do naszego namiotu, my przestałyśmy się drzeć na siebie i nasze harcerki się pobudziły i osiem latarek chyba zaświeciło w stronę tego chłopaka na ten but, który był tak wygięty od tyłu i na jego pupę, bo tak się wywalił, że się wypiął. Zapadła cisza, on się odwrócił do nas i mówi: <laughs> sorry. Słuchajcie, tak absurdalnej sytuacji nigdy nie doświadczyłam. Druga historia z tegorocznego obozu wędrownego opowiada o tym, jak to nagle zaczęło zalewać nam wszystkie namioty i trzeba było jechać po plandeki, bo niektóre namioty były dziurawe, a w środku tak przemiękłe, że trzeba podłogę było wycierać workami na śmieci. <gasps> Pierwszoroczne druhny niestety były w najgorszej sytuacji, bo wszystkie ich rzeczy zostały zamoczone, ale na szczęście udało się wszystko wysuszyć. Uuu, w ogóle zalewanie rzeczy to jest To jest najgorsze, jak w pewnym momencie kończysz ze wszystkim mokrym, to jest kiepsko. Jeszcze nie masz jak wysuszyć, bo na przykład pada przez kilka dni z rzędu. I druga przykra sytuacja to jak ubrania zawilgotną. I nie wiem w sumie, co jest gorsze, bo często wilgoć jest wtedy, kiedy nie pada, jest po prostu wilgoć w powietrzu i często ta wilgoć utrzymuje się parę dni. I słuchajcie, miałam taki przypadek, że jedne spodnie leżące od żertki do półki mi po prostu spleśniały. Bo po pierwsze nie miałam jak ich wysuszyć, po drugie jak je wywieszałam na lince, to one i tak robiły się jeszcze bardziej mokre, czerpiąc na przykład wilgoć od otoczenia, od liści, kory, drzewa, wszystkiego. No i poszły do wywalenia. Soreczka. Wow! Już cię lubię, koleżanko! Czuwaj, jestem Burza z czwartej poznańskiej drużyny harcerek Pogodne. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Generalnie często gadam przez sen lub lunatykuję i czasami ciężko jest mnie dobudzić i na moim pierwszym obozie na pierwszą wartę bu- nocną budziły mnie dwie starsze druhny. One myślały, że ja już nie śpię i zaczęły mi tłumaczyć, że mam właśnie wartę nocną i muszę wstać. Na co ja zaczęłam marudzić, że nigdzie nie idę i że mają mnie zostawić w spokoju. Dziewczyny były już pewnie bardzo zirytowane, bo zaczęły mi grozić raportem karnym, ale z racji, że ja nadal spałam, to się jakoś nie przejęłam, więc one podniosły mnie z pryczy i wystawiły przed namiot, gdzie dopiero obudziłam się z zimna. Oczywiście byłam przerażona, ale na szczęście szybko z innego namiotu wyszła wartowniczka. Druga wartowniczka. O całej sytuacji dowiedziałam się dopiero kolejnego dnia. O, słuchajcie, w ogóle jak widzicie, że ktoś lunatykuje, to nie budzimy tej osoby. Nie budzimy tej osoby, pozwalamy jej dalej sobie lunatykować. I tutaj pojawia się problem lunatyków na obozie, faktycznie. Jak ich budzić na warty, tak jak tutaj jest ta historia, nie? Nie mam dobrej rady w tej sprawie, ale mówię poważnie z tym, żebyście nie budzili na siłę lunatyków, bo taki lunatyk może tak się przestraszyć, że się rzuci na was pięściami. I może te, tej części rzucenia się z pięściami też jeszcze nie pamiętać następnego dnia. Dopiero sobie przypomni po jakimś czasie. Skąd to wiem? Czytam za dużo artykułów naukowych. Dobra, i słuchajcie, z tych czterech historii przeczytam jeszcze jedną. Na finałowej edycji mojego kursu zastępowych pojechałyśmy do Wrocławia. O, Wrocław. I tam była taka duża gra terenowa i między innymi szukałyśmy krasnali. Kto tego nie robił? Zawsze Wrocław to krasnale. Zastęp, w którym byłam, się zmęczył i dziewczyny usiadły na rynku, ale ja z moją koleżanką stwierdziłyśmy, że idziemy szukać tych krasnali. Bardzo dobrze. Bardzo miło nam się gadało i nie zauważyłyśmy, że poszłyśmy już trochę daleko i że minęło du- dużo czasu. Jak się zorientowałyśmy, że trzeba już wracać, to poszłyśmy na rynek do dziewczyn. Okazało się, że dzwoniły do nas strasznie dużo razy, ale my nie widziałyśmy i wszyscy myśleli, że się zgubiłyśmy, więc zadzwonili do kadry kursu i wszyscy szukali nas po Wrocławiu.
Ale siara, ojej, ojej. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, że jak się oddalacie od grupy, to jak jesteście niepełnoletni, to nie wy będziecie miały przypał. Albo mieli. Tak więc zawsze myślcie o innych, chyba że bardzo chcecie wsadzić waszą kadrę do więzienia, to proszę bardzo, <laughs> ale wydaje mi się, że raczej nikt nie chce odwiedzać drużynowego za kratkami, więc yy, słuchajcie, bierzcie na poważnie to, jak kadra mówi wam, że macie mieć włączone telefony, dźwięk w telefonach. Nie łapcie stopa. Mówię to po raz kolejny. Nie jeździmy stopami, jeżeli jesteśmy gdzieś sami i jesteśmy wysyłani na jakiegoś harca. No i po prostu uważajcie na siebie, bo to nie wy będziecie mieli przypał, tylko my. Mhm. Dziękuję wszystkim, którzy przesłali swoje opowieści na mojego maila. Przypominam o tym, że jeżeli chcecie wysyłać swoje opowieści i swoje przygody, to napiszcie do mnie najpierw na Instagramie. Tam podam wam kontakt, chyba że ktoś sobie sam wytrzaśnie kontakt. Przyjmuję te harcerskie opowieści tylko na jednego maila, więc jeżeli przyjdzie na jakiś inny, bo skądś indziej sobie wytrzaśniecie inny, to może odczytam, ale na pewno nie wstawię tutaj ze względu na to, że szanuję swój czas i zasady, które sobie ustaliłam. Dlatego najlepiej, jak będziecie się odzywać do mnie na priv na Instagramie i ja Wam będę podawać odpowiedni mail. Jeżeli komuś podałam, to możecie też sobie między sobą go wysyłać jak najbardziej, na spokojnie. To jest też ten mail, od razu mówię, że to jest mail w domenie Z H R-u. To jest ten mail, na który też przyjmuję różne maile z prośbą o pomoc, z prośbą o poprowadzenie zajęć, z prośbą o odwiedzenie na obozie, kursie, różnych rzeczach. Tak więc słuchajcie, czekam na Wasze opowieści, a teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia znowu i cześć!